Dzień dobry. Tak, dobrze czytaliście. Ja już wstając dzisiaj rano stwierdziłem, że dostałem w ryj. W pysk. Ale tak mocno dawno nie dostałem. W sumie to trenowałem ileś lat kickboxing i taki fizyczny wpysk to nie jest takie straszne jak to, co dostałem dzisiaj. To takie mentalno-moralne wpysk. Straszne. Straszne, po prostu straszne. Ale opowiem dzisiaj, tak, opowiem dzisiaj o tym. E, dzwonił do mnie doktor. Wstępnie na razie oglądali ten rezonans magnetyczny i e, trzeba będzie robić scintygrafię. To takie cięższe badanie, bo e, prawdopodobnie to są bardzo małe ogniska i nie, nie bardzo widoczne, a mogą być rozrzucone. Tak jak mówiłem, po całym ciele te chromochłonne guzy. Problem się pojawił inny. Nerki mam rozpieprzone. E, od ciśnienia, od tych skoków ciśnienia. Skoro nie mam nadciśnienia, bo nie mam. Tydzień już sobie mierzę i normalnym spoczynku nie mam, mimo że byłem leczony na nadciśnienie. Tylko mam skoki ciśnienia. To one są na tyle duże, że... Tak mam od rana. One są na tyle duże, że rozwalają żyły, rozwalają wszystko, tętnice, całe te ogniska i widać, że nerki ma normalnie. Się zapytał radiolog, ile pacjent ma lat, bo wygląda jak sześćdziesięcio-siedemdziesięciolatek z nieleczonym nadciśnieniem od kilkudziesięciu lat, nie? Zaraz nerki będą mógł odhaczyć z listy rzeczy zbędnych albo nowych do kupienia. Ale co za tym idzie, inne organy tak samo. No i tak to wygląda. Dobra, chodźcie, zobaczymy do chłopaków na budowę. Synek śpi. No i dobrze. Zobaczmy u chłopaków na budowę, bo chłopaki tną, robią, kurzą. Tu jakiś opelek stoi. W ogóle. Kto ma Opla z ekipy? T cztery zamienili na Opla? Boże Asterka? Ach, najgorzej. I tak jest od ósmej rano. Jak nie kosiarka, to piła, ale pff, buduje się. Przyszły poniedziałek w ogóle kończyć już te vlogi. Dotrwałem cały tydzień sobie z wami. W sensie zacznę je od przyszłego tygodnia. Dobra, akurat chłopaków złapałem na przerwie. Halo! Studio nagraniowe sobie tu możemy zrobić.
Echa nie ma.
Co? No, nie ma.
Echa nie ma.
Zarąbisty. W ogóle strasznie takie dziwne uczucie, jak wchodzi się tutaj, bo w ogóle nie ma nic słychać.
Jest różnica, tak.
Jest, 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 jest mega. Ej, fajnie, podoba mi się tu. To wy już zamykacie zaraz ścianę.
Tak.
Widzicie, to jest porządna ekipa budowlana. Jeden pije soczek, drugi pije kawkę. A nie, że rano się zaczyna od hejnału. Nie, tu tak nie ma.
To już jest południe prawie.
Nie no, ja już wstanę, jestem wcześniej, tylko jeszcze doktorek do mnie wydzwaniał. Ten, co mnie prowadzi. No i tak to wygląda. Zaraz do chłopaków wrócę, tylko idę zobaczyć, jak się muruje wszystko. A ścianka działowa kiedy będzie?
Tu najpierw będą ściany wyłożone, wszystko dopiero wtedy będziemy ściany.
Bo chłopaki mają teraz trochę lipę, bo Grzesiu wymyślił z Irkiem, że maty pójdą, samo poziomka i tak będzie zrobione ogrzewanie. Jestem za. No i teraz jeszcze ściana działowa przez. Ale jest problem, bo bardzo błagalnym tonem chciałem, żeby zacząć biuro u góry robić, bo się nie mieścimy. A jak biuro skończą, to dom wiedzie. Więc co mam ci, Grzesiu, powiedzieć?
Kończ przerwę.
Nie! O, chłopaki chcieli wam powiedzieć, że ten rok już taki robi się normalniejszy w życiu, więc w przyszłym roku będzie piąty zlot czy czwarty?
Tak.
Piąty.
Będziemy wszystkich chętnie zapraszamy na piąty kaszubski zlot w Przetoczynie. Oczywiście z naszym gościem honorowym, którym będzie Michu.
Poprowadzę imprezę, słuchajcie, zjeżdża się maluchów. Na ostatnim, gdzie byłem, zjechało się tyle maluchów, co na ogólnopolski. Było, nie wiem, ile, dziesięć tysięcy osób się przewinęło?
Tak, dziesięć tysięcy osób.
To jest potężna, fajna, family friendly impreza w dzień. E, Ja tylko mogę teraz zadeklarować, że jak dożyję przyszłego roku, to załatwimy koncerty. Na pewno zagra Letni, na pewno zagra Cybermarian. Bo tak będziemy załatwiać. Tylko niech już nam wreszcie powiedzą, że nie zamykamy, otwieramy, zamykamy, otwieramy. Ale chłopaki też są pasjonatami, bo maluszki to tak, jeden ma maluszkę, drugi ma maluszkę i to jest, to jest fajne gdzieś. Pamiętam jeszcze, jak w trasie się złapaliśmy. Dobra, idę do tamtych yy, zobaczyć, jak mi tutaj mur babiloński murują i do was zaraz wrócę. Uła. Więc taka będzie impreza. Mam nadzieję, że to już będzie w przyszłym roku. Oho. Majster. Rżniesz tą piłą i rżniesz. Od ósmej rano, cześć. A, tak.
Trzeba pobudzić ludzi.
No tak. No, silikon. Ja bym tam klej do szyb dał. <laughs> Po majstrowemu.
Po majstrowemu.
Widzicie, wszyscy majstry oglądają. Ej, dużo, już zaraz słupki się robią. <clears throat> Fajnie się dzieje. No, mur babiloński się muruje. I kabluje. I w ogóle jest fajnie. Więc tak to wygląda. Dobra, widzimy się.
Nagrywasz, to ja będę pytanie.
Oho, chce ze mną pogadać poza kamerą. Wiesz, co to znaczy? To niedobrze. Szczególnie bardzo źle, ale widzimy się w firmie. Dobra, jestem w firmie. Szykujemy się na kolejne wudanie fur marzeń. Eee, no właśnie. Trochę smutek załogę opanował, bo jednak, e, jednak, jednak wczoraj się, wczoraj się źle skończyło i pierwszy raz dostaliśmy w pysk. I chyba nie wyjdzie ten odcinek z e, świątecznymi furami marzeń i już więcej takiej akcji nie powtórzę.
E, bo dostałem maila. Maila z pretensjami, maila z oburzeniem, maila z rozczarowaniem, e, maila ze wszystkim i Stachu nawet chce, żebyśmy o tym odcinek na miłośnikach nagrali.
Normalny. Ja uważam, że to jest normalnie dać odcinek z tego.
E, no, bo to jest, wiecie, to ci ludzie wszyscy, tam jeszcze Łukasz, e, kierownik i tak dalej, e, zamknij tam drzwi, e, pracują nad tym i słuchajcie, no o co, o co tak naprawdę chodzi?
Ja też. Tam kierownik.
Chodzi o to, że od samego początku było wszystko nie tak z furami marzeń, bo umówmy się, że nagio-, nagiąłem nawet regulamin konkursu, e, bo była zgłoszona inna fura, a przyjechała inna fura. No to już jest, wiecie, nagięcie. E, Normalnie jest tak, że zawsze nam oddają, oddajecie te fury i, i ja się tylko zapytam, jakiego koloru ktoś nie lubi ewentualnie i o nic więcej się staram nie pytać, no bo, bo, bo no to jest nasza inwencja, to my robimy, to chłopaki mają wizję, a tutaj mam wjazd przy oddaniu, nie dość, że właśnie nie tej fury i tak dalej, mam najazd na siebie, listę życzeń, która, powiem szczerze, my nawet nie robimy takich rzeczy jak doposażanie elektroniki i tak dalej, no bo nie, nie mamy w tym preferencji żadnych, no jakby po ciemku bym brnął. Dostaję listę życzeń na tam kilkadziesiąt, jak nie w set tysięcy, bo e, musiałbym całe wnętrze wypruć, ładne wnętrze i zamienić je na, na mniej ładne, bo nie wiem, jakbym to zrobił. Mam auto, które jak kukułka ma skórę i alkantarę w ogóle niezniszczoną i nic, a mam, nie wiem, jakieś fotele z R S-a załatwiać, dokładać elektrykę, pamięć foteli i wszystko inne. No my takie rzeczy nie robimy i jakby robimy to, co możemy, czyli zrobiliśmy ca-, całą mechanikę, zrobiliśmy rozrządy, e, zrobiliśmy, odpolerowaliśmy to auto, ceramikę nałożyliśmy, felgi zmieniliśmy i nawet za felgi w ryj dostałem, że, e, że są używane. No ale przecież bardzo często, jeżeli są w ładnym stanie, to my kupujemy Ori na przykład używane. Chyba w Audi, tak, Łukasz, też w Audi było tym białym, tak, nie?
Clio było, przecież Clio mam od Modusa.
O, Clio ma od Modusa używane, e, Audi A trzy e, też miał, no jakby i dostaję w ryj za to pretensje, że zrobiłem furę koszmarów, a nie marzeń, że to jest rozczarowanie.
Były bardzo ładne stanie.
Ja, ja powiem szczerze, w życiu tak w pysk nie dostałem. Mówię, gęby nie mam, gęba nie szklanka. Jakby na treningach się okładaliśmy, czy na zawodach jak jeździłem, ale to, to nie boli, tak? Jak dostać tak w pysk mailem, a co najlepsze, cała załoga dostała w pysk. Cała załoga, każdy jeden. Każdy jeden został, naplute mu zostało i tak dalej, bo... E, Bo pan od, z wyważania kół, bo to się okazuje, że koła były na wyważeniu, nie zdjął odważnika z zardzewiałego, tylko dołożył odważnik nowy do zardzewiałego, tak? E, że nie włożyłem, jakby... Zaczęło się od autorentgena, gdzie mieliśmy te wasze auta e, tak naprawdę sprawdzać i mechanicznie poprawiać i, i to tak miało być. Skończyło się na takim lekkim Pimp My Ride. E, no i nie zawsze, co Audi Q siedem pokazało, mogę zrobić coś. Tym bardziej, że w momencie, kiedy przyjeżdża do mnie auto bardzo dobrze wyposażone, bardzo fajne, zadbane, co ja mam tam na siłę pruć, nie?
A przede wszystkim, jeżeli ktoś jest strasznie rozstrzeniony, to nam się też nie zdarzyło, żeby dostać listę, co macie zrobić. To nie jest usługa. To jest to, że wy nam zostawiacie auto i my robimy z nim to, co widzimy. Staramy się my zaskoczyć widza. A nie, że ktoś przyjdzie i powie, dobra, to tu masz listę, zrób to. Nie. To są fury marzeń, my rozmawiamy, my się staramy zaskoczyć, zrobić takie wow, niespodziankę, a, a gdzie tu jest efekt zaskoczenia? I nie wiem, no jakby chyba pójdę tropem Stasia, to za dwa trzy tygodnie po prostu wezmę też z ręki Stachu, nagram, o, wezmę kamerę, z ręki po prostu na miłośnikach się o tym pogada i powie, no. Jakby nie chcę rezygnować z tej serii, chcę tą serię robić mocniej, chcę tej serii więcej robić, chcę wam te auta naprawdę e, szlifować, robić, ale
Żeby ona nie poszła w takim kierunku.
jak ona pójdzie w takim kierunku, no to...
Będą przyjeżdżali z taką kartką na cztery panie.
Ta.
To tak, dałeś za dużo kiedyś i teraz widzisz.
No... Znaczy nie, no jakby doszedłem do, do granicy i, e, i mi jest kurewsko przykro, bo ja wyczytałem, że komuś jest przykro. E, mi jest kurewsko przykro, bo wydałem no z, i z chłopaków robocizną prawie dwadzieścia pięć kafli e, na to, żeby zrobić komuś fajnie, no dobra, nie zrobiłem super projektu, bo też nie było, no jakby nie mieliśmy na to, ale wydaliśmy, zrobiliśmy i tak, dołożyliśmy felgi, dołożyliśmy końcówki wydechu, ściemnialiśmy szyby, ceramika, wszystko poszło właśnie tak jak kukułce, bo tak uważałem, że to, bo taką miałem wizję na to auto, była zepsuta totalnie, bo co ja miałem zrobić, jak, gdzie jest ten element zaskoczenia i, i to jest złe, ale w ogóle wróćmy do bazy, nie powinienem w ogóle tego robić. E, dlaczego? Nie powinienem tego robić chociażby dlatego, że no regulamin jest regulaminem i, i ja nie chcę się po raz kolejny naginać i dostawać w ryj. I teraz mam wydać auto następne, już tu stoi i klekocze. I ja przychodzę do pracy i chłopaki widzą mi dziewczyny, że kurwa ja złamany jestem, nie? Ja, ja mam grać zaraz przed kamerą, rozumiecie? Ja mam grać zaraz przed kamerą i wiecie, że ja nie jestem aktorem i, i tak jak ten vlog jest teraz nagrywany, ja jestem po prostu rozjebany. I jest mi po prostu przykro i zrobię o tym odcinek na miłośnikach. Tak, zrobię, bo, bo tak nie może być, ale to parę tygodni minie, bo albo się nauczymy, jak to funkcjonuje, e, no albo będziemy roszczeniowi, pretensjonalni, bo tak jeszcze nie miałem, a to naprawdę fajny widz był i wydawało się, że bardzo widz, widz i tak dalej, a taka morda we mnie, w sensie ja tak mordę, no i, i to jest creepy, nie? No jak śmiałem dać używane felgi? I nie, nie regenerowałem ich nawet. Dlaczego miałem regenerować felgi, które były w zajebistym stanie? No weź mi wytłumacz, Stanisław.
No były też oryginalne, więc...
Były sprawdzone, że są ok.
No ale słuchaj, tarcze, najwyższa puła wjeżdża, sportowe Zimmermany, kurwa, za osiemset czy dziewięćset złotych za przód, ileś tam set złotych za tył. E, klocki wjeżdżają, wiesz, jakby...
Sam rozrząd na łańcuchu, ile to jest tysięcy, ile to było godzin roboty Łukasza. I sześćdziesiąt koni to za mało, zero entuzjazmu, sto newtonometrów to za mało.
Zabrakło glutu.
No, kiedyś ja bym miał Seicento sześćdziesiąt koni, to bym dobrze fruwał, a miałem tylko pięćdziesiąt i też fajnie latało. Ja, najbardziej to mi szkoda mojej załogi. Szczerze, najbardziej to mi szkoda mojej załogi, bo po takim czymś, już przy przyjęciu wszyscy byli zdziwieni, bo nagle zniknął ten efekt. Zamiast wchodzi, ktoś przekazuje wam auto, wiecie, róbcie to, co robicie dobrze, zrobicie to dobrze, ta, zostawcie standard, to nagle ktoś wchodzi, bła, taka lista.
Tak, tak.
Z czego no jakby w ogóle cała reszta poza zakresem naszym, czyli mamy zrobić z Mercedesa S-klasy, mamy zrobić Maybacha. To ja mówię, no na drugi raz to skórę z węża teraz zamówię, żeby do, do... Nie, nie, po prostu nie, nie. I też jest...
Po, połowa rzeczy pasowała jak świni siodło.
Tak, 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 tak. I...
Tam się już powinna lampka zapalić na początku, jak przyjechała nie ta fura ogólnie, nie? Już powinniśmy coś z tym...
No ale była lampa, lampka zapalona.
Powinniśmy już coś z tym zrobić na początku, a dopuściliśmy, że to się rozwinęło, chyba to było.
A nie. To Adrian mówił, że nie brać.
To było miękkie serduszko, ja mówiłem nie brać.
Tak, to było to.
Było zgłaszano ta, ten samochód i tyle, a ty miałeś miękkie serduszko.
Ale w ogóle począwszy od tego, że dlaczego ludzie zgłaszają samochody, których nie chcą dawać na, na ten.
No, no ale wiecie, no to i wychodzi finalnie, wychodzi finalnie na to, że wiesz, masz miękkie serce, to miej twardą dupę, bo z tego jeszcze pewnie jakaś afera w sieci będzie, że jak śmiał, jak śmiał, jak śmiał tylko poprawić to auto, no jak śmiał.
A.
I okej, no kupiłem komplet kół z oponami za jedyne prawie pięć tysięcy, bo opony były jak nowe i przecież słuchajcie, jak mi nawet Pirelli wysyła, to przecież nie wysyła mi dwa dwadzieścia jeden, jak akurat na magazynie leżał dziewiętnasty. Opona do pięciu lat jest traktowana, może być zakładana jak nowa, więc no ja do Hellcata dostałem przecież siedemnasty czy osiemnasty rok, no bo takie były. Nie? Takie były i teraz jeszcze Micheliny kupowałem do Hellcata, to też Ola, nie? Dwuletnie.
Tak.
Nowe, dwuletnie, cena ta sama i jest, jest, ale ty się zbuzował. Tak, i jeszcze w chwilach, kiedy ja nie mogę się za bardzo denerwować i podnosić ciśnienia, jest creepy. Dobra, słuchajcie, czternasta wydajemy, jest godzina dwunasta. Zapomniałem nawet zadzwonić do Ani od oklejania, żeby przyjechała na wydawkę. Zapomniałem zadzwonić do Tapkara, żeby przyjechał na wydawkę. Nie przyjedzie?
Nie, bo musi być w Gdańsku o tej porze.
No, no. I ogólnie jest mi przykro, bo zapomniałem.
Powinniśmy też o autohicie, nie wiem, stąd też chciał być, czy nie, za to przednią szybę i boczne.
I nam wszystkim jest przykro.
No, autohicie to ja w ogóle muszę całe dograć to wszystko, bo też fajnie w tym następnym aucie, które dzisiaj wydajemy. Śmiechy, chichy, słuchajcie, atmosfera na warsztacie zrobiła się creepy. Znaczy wydawka była okej. Nie, nie mogę takich rzeczy <laughs> pokazywać. O, o, Ola po prostu cieszy się z prezentu od Adriana, ale...
Murzyński ten.
<laughs> Nie, nie. <laughs>
A jak go nazwie?
Kurierowi też się podobała paczka.
A jak go nazwie?
Dildo.
Nie, on ma jakieś imię. Kobiety, kobiety jakoś nazywają, no.
Nie, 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 nie.
Bardziej jakiś Mike. To Murzyn.
Ech.
Teraz do Bobasów i rzucić go im do góry na bramę, nie?
Bobas, nie daj Bobasowi, będziesz miał kakao z powrotem.
Jest creepy się zrobiło. Nie, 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 nie. Dobra, dobra, ja zaraz podsumowanie nagram, ale... Ale... Z, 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 daleko za, zabrnął internet, nie?
Pan ciebie szuka. Pan ciebie szuka.
No, nie, nie. Błażej, Błażej, idź tam zrób z nimi porządek, bo to się creepy zrobiło.
Ja się na to nie mieszam, nie?
No spokojnie.
Dobra, e, po nagraniach emocje opadły, e, wszystkie emocje opadły, jest, jest tak, jest tak. E, nie wiem, kurde, wiecie co, no mam, mam dysonans, co ja mam dalej z tym zrobić wszystkim, bo, bo nie wiem. No jakby z jednej strony rozumiem, że ktoś miał inne oczekiwania kontra rzeczywistość, z drugiej strony ja zostałem w cringe'owej sytuacji postawiony i jeszcze żebym faktycznie oddał auto i zmienił olej i wydał tam pięć, to by szkoda było paliwa czyjegoś, ale naprawdę żeśmy mechanikę zrobili ten, żeśmy zrobili taki typowy autorentgen jak miał być, bo, no, bo każdy prąd stracił, no jakby gdzie element zaskoczenia, gdzie wszystko i, i, i poza tym potem się okazało, że jest, ja się jakby cały czas tłumaczę to samo, no, że jakby dostajemy coś naprawdę fajnego, no to ta, ta jakby ktoś wygrał takim moim superbem dwu-trzyletnim, co ja mam tam robić? Tam jest już tak nasrane elektroniką wszystkim, że my nie zajmujemy się dokładaniami, unowocześnieniami takich rzeczy, bo nie. My krążymy wokół tej motoryzacji, którą większość z was jeździ i większość z was ma podmęczone te auta, zawsze coś tam dolega. No tak jak w przypadku tu Seata, który wyjdzie szóstego, to, to tam grubo, po prostu ostatni gwizdek na wszystko, ale to nie będę już bardziej, bardziej komentował. No i, i, i tyle, no i jest, no dostałem taki w łeb i no dobra, trudno. Też się trochę zdenerwowałem e, tymi nerkami swoimi, że, że się to wszystkie mi organy zaczynają psuć i, i ja tak ostatnio cały czas mówię, słuchajcie, że najgorzej, najgorzej jak zdiagnozuje tą chorobę patolog, czyli ten, co na sekcję robi zwłok po śmierci. To, to będzie najgorsze dla wszystkich, ale to wtedy ja się nie dowiem, co się stało. I tego, tego bym najbardziej nie chciał. Mm, kończę vlogi tygodniowe. Myślę, że do piątku żeśmy dobrnęli razem. Było fajnie. Więc jeżeli było fajnie, no to koniecznie kciuk w górę, subskrybujcie, żeby być na bieżąco. Zobaczymy się w przyszłym tygodniu. Tak, ja mam rozjazdowy przyszły tydzień. Dalej nie wiem, czy wam zdradzić. Na razie na, o tym nowym aucie nie wiem, poczekam, bo, bo jest, jest hejt w ogóle. Teraz prywatny mój profil na Facebooku, nie wiem, czym to było spowodowane, coś Facebook zamieszał i nagle z dwudziestu pięciu tysięcy obserwujących przez bardzo krótki czas wzrosło mi do trzydziestu siedmiu, jak teraz nagrywam, a pewnie zaraz czterdziestu.
No ale dobra, no trudno, to, to niechaj tak będzie. Koniecznie też pamiętajcie, że M cztery K Garage Kielce. A i dobra, to przyszły tydzień będę nagrywał e, straski. Straski. E, będzie afera. Będzie, będzie na pewno te fury marzeń z Audi, będzie afera, bo, bo jest straszny jad na mnie i z jednej strony może ja go rozumiem, a z drugiej strony może trzeba mnie zrozumieć, że komuś się ukłoniłem, że ktoś tutaj nie do końca było to wszystko fair rozegrane, tak jak właśnie podmiana auta. No my też wbrew pozorom, no tu musieliśmy podjąć decyzję na czy, czy w ogóle, ale no wyszło jak wyszło, nie wiem, nie, nie umiem się do tego odnieść. No, jakby w takiej sytuacji najchętniej to bym w ogóle całą serię zaprzestał i robił swoje dalej, tu vlogi, na miłośnikach robił e, mechanikę, bo chcę zaraz wrócić do mechaniki, tutoriale, poradniki i tak dalej, ale no ale wy byście pewnie nie chcieli, więc a to są emocje, jest fajnie i nie wiem, no wyszło jak wyszło. Czuję jakiś taki niesmak trochę z tego wszystkiego, że tak zostało. No. Nie wiem, Q siedem się wszystkim podobało i e, po prostu grzecznie, z gracją utrzymane auto tak w standardzie. Przecież też mogłem pruć zderzaki, oklejać to, ale po co? Skoro to było fajne samo w sobie. No, no, no nie. Dobra, uciekam, uciekam, uciekam. Blok reklamowy właśnie. Zaraz będzie hasło, które należy wpisać w komentarz. Jak ostatnio była pita, kebab ostry, to zaraz będzie hasło, ale chciałem przypomnieć jako ostatni blok reklamowy o właśnie Mubi, bo Mubi bardzo mocno mi też zaczyna pomagać przy projektach, my też robimy. No, warto się zastanowić, czy skorzystać, bo w przyszłym roku też będą jakieś projekty fur i no w tym roku od Mubi, no chyba normalne, że skoro Mubi funduje auto, no to ma swoje zasady konkursu. No i nie wiem, działa to w bardzo prosty sposób, czyli wchodzicie na stronę z linku w opisie, sprawdzacie sobie, ale rzetelnie dane musicie wpisać, sprawdzacie sobie korzystną składkę ubezpieczeń, tam wam wylicza od najtańszej do najdroższej. Jeżeli wam przypasuje i jest na podobnych cenach co u was, to sobie kupujecie przez link w opisie i sto pięćdziesiąt złotych dostajecie z powrotem na konto. To jest jedno. A drugie jest to, że jeżeli dostaliście te sto pięćdziesiąt złotych, to też po zakupie taki mały kod dostaliście polecający i dacie go znajomym, ziomkowi, ziomalicy, to jak każdy z tego od was kodu skorzysta, bo na przykład mu się to opłacało, to wy za to, że on skorzystał, dostajecie pięćdziesiąt złotych. Ważne, żeby to zrobił na tym kodzie. I łącznie summa summarum do dwóch koła można upstrykać, więc, yy, więc tak to wy-, wygląda. A hasłem na dzisiaj niechaj będzie siła M cztery K i odpocznijcie sobie przez weekend. Skoro była pita, kebab ostry, to teraz, tak, taki był film memowy, e, wpiszcie dla pan doktor, albo doktor, samo doktor. <laughs> Widzimy wtedy, ile osób, ja widzę, ile osób dobrnęło. Dobra, dziękuję, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się tam ciepło i, i, i widzimy się po weekendzie. Mogę sobie w weekend odpocząć, znaczy ja sobie nie odpocznę w ten weekend. Ale będę się starał. Chyba. No, uciekam. Trzymajcie się. Cześć.